Kurwa. O, o.
Kodeiny, nie wiem, czy się właśnie to sprzedawać, ale na pewno się chyba da.
Nie. O, o.
Mhm, dobra, dobra.
Co ty kurwa gardę trzymasz?
To.
Przed tym monitorem.
Milcz.
Ty, Merwis?
<laughs>
A ty co robisz?
Inspektuję twoje spodnie.
Inspektujesz moje spodnie, a możesz wstać?
A czemu? No poczekaj, bo widzę to jakoś się ten... Coś jest nie tak.
Co jest nie tak?
Pozwól, że jest Dave.
Co jest nie tak?
Pozwól, że jest Dave.
Słucham, kurwa? Wy się kurwa słyszycie? Otrząśnijcie się, obłąkańce, kurwa. Ja to mam nagrane wszystko.
Ja też!
Kurwa.